Alkam Security od dwa tysiące szóstego roku specjalizuje się w imporcie i dystrybucji elektronicznych urządzeń z zakresu telewizji przemysłowej, systemów alarmowych, kontroli dostępu oraz automatyki budynku. Firma jest partnerem wielu wiodących marek, współpracując jednocześnie z instalatorami, dystrybutorami oraz agencjami ochrony. Integralnym elementem działalności firmy jest opracowywanie dokumentacji technicznych i projektowych, począwszy od małych lokali mieszkalnych, aż po kompleksowe rozwiązania dla budynków komercyjnych. Firma oferuje obsługę systemów poprzez nowoczesne aplikacje internetowe z możliwością obsługi w smartfonie. Zapewnia również wsparcie techniczne w każdym oddziale firmy. Alkam Security uczestniczy w propagowaniu wiedzy w zakresie świadczonych usług poprzez cykliczne szkolenia, prezentacje oraz wykłady dla uczniów, jak również udostępnianiu urządzeń w celach edukacyjnych. Firma bierze także udział w wielu imprezach targowych, między innymi securex w Poznaniu.